Parada Gwiazd, część ósma. W kolejnym odcinku naszego cyklu filmów poświęconych najlepszym hodowcom gołębi pocztowych w Polsce prezentujemy hodowlę Ryszarda Pawłowskiego z oddziału Dzierżoniów oraz Krystiana Kahlera z oddziału Katowice. Obaj ci hodowcy mogą poszczycić się posiadaniem najlepszego zespołu lotników w dwa tysiące czternastym roku. Początek maja to idealna pora na zrobienie tego reportażu. Wokół jest już zielono i kolorowo, po prostu chce się żyć. W maju też zaczyna się sezon lotowy gołębi pocztowych i serce każdego hodowcy zaczyna bić mocniej, a emocje sięgają zenitu. Z tych to właśnie powodów udaliśmy się na ziemię dolnośląską do miejscowości Jaźwina. Leży ona w powiecie dzierżoniowskim w gminie Łagiewniki. W tejże właśnie miejscowości mieszka wybitny hodowca gołębi pocztowych. Zawitamy dzisiaj w progach Ryszarda Pawłowskiego, który opowie nam o swojej hodowli i zaprezentuje nam swoje najlepsze ptaki. Nieopodal głównej drogi wśród licznych zabudowań został wybudowany dom oraz dwa gołębniki. Jeden z nich umiejscowiony jest na garażu. Znajdują się tam gołębie dorosłe przeznaczone do lotów. Drugi z gołębników przeznaczony jest dla gołębi młodych. Jest jeszcze trzeci gołębnik, w którym znajdują się najcenniejsze ptaki. Jest nim oczywiście gołębnik rozpłodowy i on zlokalizowany jest na strychu domu pana Ryszarda. Gołębniki w Jaźwinie nie są może zbyt luksusowe, ale świetnie spełniają swoją rolę i zapewniają ptakom bardzo dobre warunki lokalowe. Ptaki czują się tutaj wyśmienicie i ochoczo wracają z lotów konkursowych, o czym się niebawem przekonamy. Mamy jeszcze chwilę czasu do powrotu gołębi z lotu i pragniemy w tym czasie dowiedzieć się coś więcej o hodowli pana Ryszarda. A sukcesy, jakie osiągnęła rodzina Pawłowskich, są zdumiewające. Już w dwa tysiące dziewiątym roku zostali brązowymi medalistami na olimpiadzie w Dortmundzie w kategorii B. Kolejna olimpiada i kolejny sukces. W dwa tysiące jedenastym roku w Poznaniu ich gołąb zajął drugie miejsce w kategorii H i przyczynił się do zwycięstwa Polski. Z kolei na europejskiej wystawie w Brnie w dwa tysiące czternastym roku zajęli czwarte miejsce w kategorii gołębi rocznych. Ostatnim wielkim sukcesem było wywalczenie brązowego medalu w kategorii H na Olimpiadzie Gołębi w Budapeszcie w dwa tysiące piętnastym roku.
Na szczeblu krajowym nasi rozmówcy należą do ścisłej czołówki i corocznie zdobywają bardzo wysokie pozycje we współzawodnictwie oddziałowym, okręgowym i ogólnopolskim.
Piąty przodownik Pawłowski Ryszard, okręg Wałbrzych, oddział Dzierżoniów.
Prezentujemy teraz na ekranie listę osiągnięć uzyskaną przez tę hodowlę w kilku ostatnich latach. Kolejną naszą wyprawę rozpoczynamy dość nietypowo. Znajdujemy się w samym sercu dzielnicy Nikiszowiec, która odegrała niemałą rolę w historii Śląska. Niemymi świadkami tej historii są zabytkowe budynki, które mamy okazję teraz oglądać. Budynek Poczty Polskiej i zabytkowe familoki zagrały już w niejednym filmie historycznym. Kościół parafialny pod wezwaniem Świętej Anny jest budynkiem dość nowym, ponieważ jego budowę zakończono dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. Prace nad jego budową przeciągały się w czasie i budowa tego pięknego świadectwa wiary wszystkich parafian trwała trzynaście lat. Więcej o historii tej dzielnicy możemy się dowiedzieć, odwiedzając wystawę historyczną, jaka została zorganizowana w tym właśnie kościele.
W niedalekiej odległości od kościoła przy ulicy Zamkowej mieszka wspaniały hodowca gołębi pocztowych. Całe jego życie wypełniły gołębie oraz praca zawodowa związana z obróbką kamienia. Gościmy dzisiaj w gołębniku Krystiana Kahlera, najbardziej utytułowanego hodowcy na Śląsku z ponad pięćdziesięcioletnim stażem lotowym. Historia jego hodowli jest bardzo ciekawa. Od samego początku trafił na dobre gołębie i dobrych przyjaciół. Dzięki znajomości z Pawłem Radwańskim i Jerzym Mateją nie musiał tracić czasu na naukę i popełnianie błędów. Od razu mógł poświęcić się pracy z gołębiami i tak też uczynił. Dowodem na to są liczne puchary, które w ciągu tych lat zapełniły każdy kąt jego posesji. Mimo tak olbrzymiej konkurencji pan Krystian trzyma się dzielnie i mało jest śmiałków, którym udaje się go pokonać. W ostatnim sezonie dwa tysiące czternastym Krystian Kahler może poszczycić się posiadaniem najlepszego zespołu lotników w Polsce oraz zdobyciem tytułu pierwszego wicemistrza Polski w kategorii G M P. Krystian Kahler od wielu lat nie opuścił żadnej większej imprezy gołębiarskiej, a Olimpiady Gołębi na trwałe wpisane są w jego kalendarz. Na posiadłości pana Krystiana znajduje się cały kompleks gołębników. Znalazło się tu miejsce dla gołębi rozpłodowych, które mają okazję przez większość dnia przebywać w bardzo przestronnej wolierze. Tuż nad gołębnikiem dla gołębi rozpłodowych znajduje się gołębnik dla młodych ptaków. Za tymi gołębnikami znajduje się niedawno wybudowany gołębnik dla gołębi lotowych. Ta nowoczesna budowla jest pełna nowatorskich rozwiązań. Aby jak najlepiej zaprezentować Państwu hodowlę tego wybitnego hodowcy, postanowiliśmy zająć się szczegółowo każdym z tych gołębników. Pragniemy zająć się teraz gołębiami dorosłymi. Panie Krystianie, w jakim wieku są pańskie gołębie lotowe?
To są gołębie, nawet są dwie samiczki siedmioletnie, ale które przez ostatnie trzy lata robiły po, po dwanaście trzynaście konkursów. No i teraz w tym roku znowu idą, lecą z dobrym wynikiem, ale są tylko dwa dwulatki, a reszta trzylatki, czterolatki, pięciolatki, sześciolatki. Także przy trudniejszym locie nie ma tej, tej, tego odrzutu takiego, bo one sobie już poradzą. Jak już cztery lata, lata to już, już niezależnie od pogody, <clears throat> niezależnie od warunków. To nie, że tam ktoś powie, o oddział Katowice słaby. My lecimy potem na wspólną listę, nie? To nie jest tak. Teraz jeszcze le, lepiej, bo i okręg polecimy wszystkie dalekie loty, a wypuszczane będą dalekie z, z jednym czasie. Bo tak, my przy trudnej pogodzie w sobotę albo w niedzielę, a, a następni w poniedziałek, bo przetrzymali oni leciutki lot, spacer, a my trudny lot. Nie?
Wiedza i chęci do pracy z gołębiami są godne podziwu.
Z naszą kamerą udajemy się teraz do gołębnika rozpłodowego, gdzie znajdują się najlepsze okazy z kolekcji pana Krystiana. W gołębniku znajduje się obecnie czterdzieści par hodowlanych. Wszystkie te ptaki hodowlane są wyłącznie w krzyżówce. Jest to najlepsza metoda na hodowanie świetnych lotników. Na gołębniku rozpłodowym pana Krystiana znajdują się wybitne gołębie od Stegemana, Eierkampa i ptaki z linii Paula pięć tysięcy od Remi Demeya, najbardziej cenione obecnie w tym gołębniku, oraz jeszcze kilka ras gołębi sprowadzonych od najlepszych hodowców z Niemiec i Belgii. Nad gołębnikiem rozpłodowym znajduje się gołębnik dla młodych ptaków. Pan Krystian nigdy nie brał lotów gołębi młodych zbyt poważnie, ale tak patrząc z perspektywy lat zawsze odnosił z nimi świetne wyniki. Obecnie na gołębniku młodych ptaków znajduje się sześćdziesiąt sztuk przeznaczonych do lotów. Nie zaciemnia się tutaj gołębi, nie próbuje się innych metod lotowania, po prostu jest to niepotrzebne.